Dobrze więc, e, podliczyłem sobie tutaj wszystko, wszystkie paragony, cały koszt. Mamy tutaj parę faktur też z kempingów Olsztyn, z Darius Przyczepy. Mamy tu duży też paragon na oświetlenie całe, bo to też w jednym sklepie było kupowane. Eee, ogólnie po podliczeniu tego wszystkiego, plus dodając do całości tutaj taki luźny tysiąc złotych na rzeczy, które przy okazji gdzieś tam się kupowało, e, całkowity koszt u nas remontu wyszedł sześć tysięcy złotych. sześć tysięcy złotych to jest kwota tych paragonów plus to, co gdzieś tam e, nie udało nam się zachować paragonów, czy też nie, niektóre paragony przychodziły na maila, bo też tak firmy niektóre robią. No i tak to wygląda. Z czego bierze się taka kwota, a nie inna? Część materiałów ja po prostu miałem możliwość załatwić. Załatwiłem sklejkę do zabudów tutaj szafek, toalety. Ten materiał miałem. Nie wymienialiśmy na przykład przyczepie podłogi. Podłoga, jak się okazało po, po zerwaniu, była w bardzo dobrym stanie i nadawała się do dalszego użytkowania. Nie, nie była zgnita, nie była rozwarstwiona, nie sypała się przede wszystkim, więc postanowiłem ją po prostu zaimpregnować dwukrotnie z jednej i z drugiej strony i zamontować ją z powrotem tylko górą do dołu. Została ona przykręcona po prostu. Wyglądała dobrze, to po co ja miałem ją zmieniać, tak? Na, na siłę koszta generować. Do tego stelaż łóżek, ten, na którym materace tutaj leżą, też był z odzysku. To są palety rozebrane i po prostu docięte wszystko na, na wymiar. Z czego jeszcze taka, taka cena? Ciężko mi powiedzieć, no. Wydaje mi się, że niczego nie, po, nie pominąłem tutaj. Z grubszych tematów to był komplet uszczelek zamawiany. Na okna tu, na szyberdachy, na drzwi. Drugim takim dużym jakby kosztem było, było oświetlenie. Była wiązka kupowana razem z, z lampami. Także no nie wiem, no. Materiał był w sklepie budowlanym kupowany, to było z Castoramy. To jest zwykła szara malta.
Ja wiem co jeszcze, czemu tak, no ogólnie, no nam wyszło to sześć tysięcy, widziałem, że na niektórych filmach, jak tam ludzie robili podsumowania, to koszta wychodziły i dziesięć i więcej, pomimo że zostawiali na przykład oryginalne wnętrze, nie? Także z czego to się wszystko bierze, nie wiem. No, ja dodałem taki marginalny tysiąc złotych, bo nie wiem gdzieś, czy, czy za lodówkę może, tam ona czterysta złotych chyba kosztowała, nie, nie wzięliśmy paragonu, czy oni przysłali na, na maila. Nie wiem, jeszcze z maili nie sprawdzałem, tam jest tyle spamu, że żeby się dokopać do, do oryginalnych tych y, potwierdzeń zakupu, to graniczy naprawdę z cudem. Więc stwierdziłem, że te tysiąc złotych to będzie takim dobrym buforem do całej ceny, więc no wyszło około sześciu tysięcy złotych. Więc taki mamy werdykt. Także podsumowując tutaj nasze zmagania przyczepkowe, nasz remont trwał no prawie że równy rok. Równy rok, budowa od zera, od początku i droga ta sama jak wszystkich, czyli po kolei czyszczenie wnętrza, alufox, tapicerka, budowa mebli, no i przyłącza różnego rodzaju, czy to elektryczne, czy wodne. Wszystko, wszystko naprawdę robione od zera. No i efekt jest jaki jest. Jutro mamy wyjazd, jedziemy nad morze, także zobaczymy, czy to wszystko się sprawdzi.